osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku na Kremlu trwa właśnie nerwowe spotkanie Politbiura dowódców wojskowych Georgija Żukowa oraz Siemiona Timoszenki z Józefem Stalinem. Obaj wojskowi od kilku dobrych dni obserwują koncentrację wojsk niemieckich na granicy z Z S R R. Próbują przekonać Stalina, że Hitler planuje inwazję. Niemcy byliby głupcami, gdyby nas zaatakowali, bagatelizował problem Stalin, gdy generałowie co i rusz przypominali mu o realnym zagrożeniu. Teraz jednak szef sztabu generalnego Georgij Żukow oraz komisarz obrony Siemion Timoszenko niemal go błagali, aby zarządził pełną gotowość bojową. Stalina coraz bardziej irytowały te uwagi. W końcu zniecierpliwiony wykrzyknął do Żukowa następujące słowa. Przyszliście nas straszyć wojną, czy może chcecie wojny dlatego, że macie za mało odznaczeń? Po tych słowach Żukow zamilkł i zbladł z przerażenia. Rolę negocjatora przejął Timoszenko, który odparł, że przecież sam Stalin niedawno mówił publicznie, że wojna jest nieunikniona. Poirytowany Stalin zwrócił wówczas wzrok na członków Politbiura i zaczął drwić. No i widzicie, Timoszenko to porządny człowiek z dużą głową, ale małym mózgiem. Powiedziałem to na użytek ludzi, ponieważ musimy wzmocnić ich czujność. Natomiast wy powinniście wiedzieć, że Niemcy nigdy nie zaatakują Rosji. Musicie to zrozumieć. Po tych słowach Stalin opuścił salę, by dosłownie za moment do niej wrócić, po czym dodał jak przestrogę. Jeśli sprowokujecie Niemców niedozwolonymi ruchami wojska przy granicy, polecą głowy. Zapamiętajcie to. Stalin opuścił gabinet, trzaskając drzwiami. Następnie polecił Nikicie Chruszczowowi, aby z poziomu Ukrainy obserwował niemieckie ruchy. Czuło się statyczny ładunek napięcia, wspominał później ten dzień Chruszczow. Żadne inne decyzje tego dnia nie zapadły, gdy tymczasem na granicy niemiecko-sowieckiej trwały przygotowania do inwazji, która miała odmienić bieg historii. Niemcy przegapili już najlepszy moment, zapewne zaatakują w czterdziestym drugim, jedź na wakacje. Tymi słowami na trzy dni przed rozpoczęciem niemieckiego ataku Stalin zwrócił się do Andrieja Żdanowa, późniejszego dowódcy obrony Leningradu. Członkowie Politbiura nie wiedzieli sami, co o tym myśleć, rozkładali w bezradności ręce lub wymownie wzruszali ramionami. Stalin nie wierzył w możliwość niemieckiej inwazji, trzymał się zasady, że Hitler nie zaatakuje Z S R R, zanim nie pokona Wielkiej Brytanii. Prowadzenie wojny na tylu frontach, w tym z liczną Armią Czerwoną, byłoby przecież szaleństwem. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku współpraca z Rzeszą układała się poprawnie, a do Niemiec strumieniem spływały sowieckie surowce. Ropa naftowa, bawełna, kauczuk, chrom i rudy metali. Dlaczego więc Niemcy mieliby to porozumienie niszczyć? Ten brak decyzyjności Stalina okazał się później brzemienny w skutkach. Był on głuchy na komunikaty od jednego z agentów N K W D, który mijając granicę pociągiem dostrzegł remonty na drogach oraz podejrzane prace na liniach kolejowych, tak jakby Niemcy dostosowywali tory do rosyjskiego rozstawu kół. Zaczęły się nieśmiałe dyskusje o tym, że Stalin sam się oszukuje. Dyktator słyszał też o przestrogach ambasadora niemieckiego w Moskwie, hrabiego von Schulenburga, który dyskretnie ostrzegał sowieckich dyplomatów o niemieckim ataku. Wszystko na nic. Dezinformacja osiągnęła teraz szczebel ambasad, wykrzykiwał wściekły Stalin, gdy tylko usłyszał tę informację. Sowiecki przywódca ignorował nawet ostrzeżenia Richarda Sorgego, jednego z najlepszych szpiegów i późniejszego bohatera Związku Radzieckiego, który przekazał dokładną datę inwazji. dwudziestego czerwca wpłynęły kolejne raporty o zbliżającym się zagrożeniu, tym razem powiązany z kontrwywiadem ambasador Z S R R w Berlinie Władimir Diekanozow raportował do Moskwy, że wkrótce nastąpi inwazja, ale szef N K W D Ławrientij Beria w stylu Stalina zaklinał ambasadora, by przestał siać dezinformację, po czym w notatce do Stalina zapisał: Moi ludzie i ja, Josifie Wissarionowiczu, doskonale pamiętamy waszą mądrą przepowiednię. Hitler nie zaatakuje nas w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Znawca życiorysu Stalina Simon Montefiore uważał, że notatka ta celowo miała szyderczy charakter. dwudziestego czerwca, w piątek w nocy, Oberkommando der Wehrmacht rozesłało do wszystkich grup armii hasło Dortmund. Inwazja miała nastąpić za około trzydzieści godzin i była to decyzja nieodwracalna. Na granicy niemiecko-sowieckiej Hitler skoncentrował ponad trzy miliony żołnierzy niemieckich. Wspierać ich miały wojska z Finlandii, Węgier i Rumunii. W przygranicznych lasach rozlokowano parki motorowe, skumulowano oddziały łączności, organizowano odprawy jednostek bojowych. Siatki maskujące przykrywały sprzęt artyleryjski, a dwa i pół tysiąca bombowców Luftwaffe szykowało się do natarcia. Trwała też zakrojona na szeroką skalę indoktrynacja i była ona tak efektywna, że przeciętny niemiecki żołnierz nie tylko z całego serca nienawidził bolszewizmu, ale też zakładał, że wojna zostanie wygrana w ciągu trzech czterech tygodni. Jeszcze dwudziestego czerwca, w piątek wieczorem, na Kreml spłynął ważny komunikat. Na morze wypłynęło dwadzieścia pięć niemieckich okrętów. To prowokacja, niech sobie płyną, skomentował sprawę Stalin. Łączną liczbę ostrzeżeń, które trafiały do Stalina, niektórzy historycy szacują na około sto. Trudno było jednak nie zauważyć rosnącego niepokoju wśród ludzi na Kremlu. Tym bardziej, że mnożyły się ostrzeżenia z zagranicy, z Wielkiej Brytanii oraz Chin. Spływające raporty o nadchodzącej inwazji Stalin określał mianem, cytuję, angielskich prowokacji. Kazał nawet karać tych, którzy są ich autorami. Tymczasem na drugim krańcu Europy, w Londynie, panowało przekonanie o nadchodzącym przełomie drugiej wojny światowej. Ambasador Z S R R w Anglii, Iwan Majski, w swoim dzienniku pod datą dwudziestego czerwca zanotował: Od dwóch, trzech tygodni atmosfera w Londynie jest gęsta od przewidywań niemieckiego ataku na Związek Sowiecki. Pisze o tym prasa, rozmawia się o tym w kuluarach parlamentu, mówił o tym publicznie Churchill i to nie jeden raz, oferując nam pomoc rządu brytyjskiego i zaledwie trzy dni temu powiedział mi o tym Cripps. Szczerze mówiąc, nie chce mi się wierzyć, by Hitler nas zaatakował. Inwazje zawsze kończyły się dla ich inicjatorów źle. Tak wielu ostrzeżeń Stalin nie mógł lekceważyć w nieskończoność. dwudziestego pierwszego czerwca wydał rozkaz podniesienia gotowości bojowej wojsk obrony przeciwlotniczej Moskwy do siedemdziesięciu pięciu procent. Tego dnia, gdy na Kremlu trwały nerwowe narady, sobotnie życie w Moskwie toczyło się jak zawsze. Dzieci cieszyły się początkiem wakacji, miasto żyło meczem piłkarskim Dinama Moskwa, a w teatrach wystawiano szereg sztuk.
Wieczorem Stalin odebrał wiadomość, że odnotowano trzydzieści dziewięć naruszeń granicy Z S R R przez niemieckie samoloty. Wówczas szef sowieckiej dyplomacji Wiaczesław Mołotow na polecenie Stalina postanowił zrobić to, co odwlekano już od dłuższego czasu. Była dwudziesta pierwsza trzydzieści, gdy wezwał na Kreml niemieckiego ambasadora Friedricha Wernera von Schulenburga, by zaprotestować przeciwko niemieckim lotom zwiadowczym. Mołotow zasypał hrabiego szeregiem pretensjonalnych uwag, w których dało się jednak odczuć nutę żalu. Dlaczego Niemcy zdają się być niezadowoleni z porozumień Z S R R i dlaczego wszystkie kobiety i dzieci opuściły niemiecką ambasadę? Nie wszystkie kobiety, moja żona nadal jest w mieście, odpowiedział krótko Schulenburg. Poza tym hrabia był wyraźnie zmieszany, nie był w stanie udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Zaraz po wyjściu ambasadora Rzeszy w gabinetach zawrzało z powodu pojawienia się niemieckiego dezertera, który oznajmił, że atak ma nastąpić o czwartej nad ranem dwudziestego drugiego czerwca. Zaczęły się kolejne niekończące się narady Stalina z generałami i politbiurem. Dyktator nerwowo chodził po gabinecie w tej i z powrotem, nie wiedząc, jaką decyzję podjąć i dociekając, czy podesłanie dezertera nie jest kolejną prowokacją. W końcu niezmordowany w ostrzeganiu Stalina przed wojną i wyszydzany z tego powodu przez dyktatora Siemon Timoszenko powiedział: należy natychmiast wydać rozkaz o postawieniu wszystkich wojsk okręgów przygranicznych w stan pełnej gotowości. Stalin jednak znów zaczął mówić o prowokacji, a gdy Żukow zaczął odczyt treści rozkazu o pełnej gotowości bojowej, dyktator przerwał mu i rzekł, że na taki rozkaz jest za wcześnie i trzeba rozwiązać problem metodami pokojowymi. Celem nadrzędnym było unikanie prowokacji i taki rozkaz przekazano armii. Stalin łudził się, że koncentracja wojsk niemieckich oraz ewentualny prowokacyjny ostrzał to sprytna intryga niemieckich generałów, a nie samego Hitlera. Wraz z Wiaczesławem Mołotowem sądował, czy ruchy na granicy nie są próbą wywarcia presji na Moskwę w sprawie nowych rokowań. Atak Niemiec uznawali za coś pozbawionego sensu i całkowicie absurdalnego. Nocą dwudziestego pierwszego czerwca w okolicy godziny dwudziestej trzeciej w otoczeniu najbliższych współpracowników Stalin znów powtórzył słowa, że Hitler nie zaatakuje Z S R R. Świadkowie zauważyli jednak w oczach dyktatora niepewność, tak jakby w jednej chwili był przekonany o inwazji, a parę minut później upierał się, że do ataku jednak nie dojdzie. Tej nocy, trapiony wątpliwościami Stalin wydał w końcu spóźnioną dyrektywę dla wojska, ale jednak o nie do końca jasnym charakterze. W dniach dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego czerwca możliwy jest atak Niemców na wszystkich frontach. Napaść może zacząć się od prowokacji. Zadaniem naszych wojsk jest nie reagować na te prowokacje, lecz równocześnie być w pełnej gotowości bojowej do odparcia ataków Niemców i ich sojuszników. W ciągu nocy należy zająć stanowiska ogniowe, rozśrodkować samoloty na lotniska polowe i starannie zamaskować, postawić w stan gotowości wojska obrony powietrznej. Było już po północy, zaczął się dwudziestego drugiego czerwca. Gdy Niemcy szykowali się do ostatecznego ataku, do Stalina spłynęła kolejna sensacyjna wiadomość. Kolejny niemiecki dezerter uciekł ze swojej placówki i po długiej, ryzykownej przeprawie przekazał Sowietom wiadomość, że wkrótce nastąpi atak. To dezinformacja, powtórzył nie wiadomo który już raz Stalin, po czym kazał dezertera rozstrzelać. Stalin był już ze swoimi współpracownikami w swojej podmoskiewskiej daczy. Liczyli na to, że trochę się rozerwą, przy alkoholu i biesiadzie, w tradycyjnym rosyjskim stylu. Humor jednak nikomu nie dopisywał.
Stalin polecił w końcu Mołotowowi, aby wysłał szyfrogram do ambasadora Z S R R w Berlinie, aby ten skontaktował się z Ribbentropem. Mołotow wrócił więc do biura i wykonał to zadanie w okolicy godziny dwunastej czterdzieści. Sowiecki ambasador miał wysłać prośbę do Ribbentropa, w której zawarte były podobne pytania, które Mołotow zadał Schulenburgowi kilka godzin wcześniej, ale szef hitlerowskiej dyplomacji nie reagował. Zbliżała się druga w nocy. Większość członków sowieckiego rządu była już w łóżkach. Sen będzie jednak krótki, a po przebudzeniu nic już nie będzie dla nich takie samo.